Bezpieczna Kobieta to przedsięwzięcie adresowane do wszystkich kobiet bez względu na wiek czy wykształcenie, gdyż każda z pań może stać się ofiarą przemocy. trzydziestego czerwca w budynku Komendy Policji w Kraśniku odbyło się uroczyste zakończenie drugiej edycji kursu samoobrony dla kobiet.
Program prewencyjny Bezpieczna Kobieta jest przeznaczony dla kobiet, które chcą poznać podstawowe chwyty obronne, po to, by poczuć się pewnie i bezpiecznie. Kurs realizowany był przez Powiatową Komendę Policji w Kraśniku. Szkolenie tak samo jak w ubiegłym roku cieszyło się dużym zainteresowaniem wśród pań. Uczestniczyło w nim ponad trzydzieści kobiet z naszego powiatu.
I celem tego kursu było po prostu zwrócenie uwagi na niektóre elementy związane z bezpiecznym funkcjonowaniem w społeczeństwie, z bezpiecznym życiem. Miało to, miał ten kurs przyczynić się do poprawy poczucia bezpieczeństwa osób, które w nim biorą udział.
Zajęcia odbywały się w godzinach popołudniowych dwa razy w tygodniu. Szkolenie obejmowało praktykę, jak i teorię. Panie poznały podstawowe techniki samoobrony. Na zajęciach praktycznych mogły wykazać się sprawnością fizyczną.
Panie, które uczestniczyły w zajęciach y, y, samoobrony, bardzo się angażowały, były zdyscyplinowane, ciężko ćwiczyły, uczyły się podstawowych chwytów, dźwigni, podstawowych kopnięć, technik ręcznych i tym podobne. W sumie mam nadzieję, że coś przekazaliśmy jako instruktorzy Lubelskiego Klubu Karate Kyokushin.
Oprócz zajęć praktycznych z samoobrony omawiane były wybrane zagadnienia z prawa karnego, psychologii, pierwszej pomocy przedmedycznej czy prewencji kryminalnej. Ponadto wszystkie uczestniczki mogły zasięgnąć rady specjalisty.
Zajęcia na szkoleniu Bezpieczna Kobieta uświadomiły mi, że kobieta, chociaż istota słaba, wcale nie musi być bezbronna i w sytuacji zagrożenia może sobie poradzić z nawet silniejszym napastnikiem. Ćwiczenia z samoobrony nauczyły nas, jak tego dokonać. Bardzo cenne były też wykłady prokuratora czy komendanta policji, którzy pokazywali nam, jak się zachować, jeśli występuje przemoc w rodzinie, gdzie szukać pomocy, jak się zachowywać w takich sytuacjach. Zajęcia z ratownikami medycznymi odświeżyły naszą wiedzę na temat udzielania pierwszej pomocy, co się może przydać zawsze każdemu. Poza tym zajęcia z psychologiem nauczyły nas takich rzeczy, jak radzić sobie ze stresem na przykład. To bardzo cenne i w każdej sytuacji potrzebne. Zachęcam wszystkie panie do uczestnictwa w takim kursie. Nawet jeśli nigdy nam się nie przyda ta wiedza, nawet nigdy nie będziemy musieli jej zastosować, to sprawia, że czujemy się bezpieczniejsze wychodząc na ulicę.
Na zakończenie spotkania wszystkie panie otrzymały pamiątkowe certyfikaty ukończenia kursu Bezpieczna Kobieta. Szkolenie było świetną okazją do nabycia cennych umiejętności z zakresu bezpiecznych zachowań, aby w przyszłości nie stały się ofiarą przestępstwa.
Dziękujemy wszystkim paniom za udział w programie Bezpieczna Kobieta. Zapraszamy na naszą stronę internetową. Jest tam zakładka Prewencja kryminalna, gdzie jest, jakie programy realizujemy i również czekamy na propozycje ze strony mieszkańców, co możemy zrobić, aby w naszym mieście żyło się bezpieczniej.